Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną jest to. I od razu, znaczy kto ogląda kanał, ten wie, że I'm the flip phone guy, czyli ja wolę flip, ja wolę te małe, które są tak składane, a nie te bydlaki, które są składane tak. Szczególnie, że podczas testów, gdybym tego telefonu nie testował, tylko po prostu nie nagrywał, tylko po prostu ktoś mi dał, żeby się nim pobawić, trybu tabletu, czyli tego trybu, bym pewnie nie używał w ogóle. Czy on jest zły? Nie. Tutaj macie duży ekran, możecie wiele rzeczy zrobić, wszystko fajnie, dwa ekrany podzielić sobie, wszystko super, ale nie czułem potrzeby. Za to tego, o Jezus Maria, o Jezus Maria, dwadzieścia jeden na dziewięć, coś, z czego się śmialiśmy, ja trochę też, Sony dawno temu, które wprowadziło do swoich Xperia jeden dwadzieścia jeden na dziewięć, mówiliśmy, panie, to jest za długie, to jest za wąskie. I Sony przez kilka lat uporczywie, z upiorem maniaka mówił, to fajne jest, zaufajcie. Potem zrezygnowało, Sony ma tak dużo przypadków. E, potem zrezygnowało mm, i Samsung dał w swoim najnowszym flagowym składaku ekran ten przedni dwadzieścia jeden na dziewięć. I szczerze, Jezus Maria, to jest mój, to jest jeden z moich ulubionych telefonów, pod warunkiem, że nie muszę go otwierać. Całościowo nie, bo całościowo jest za drogi, całościowo ma funkcję, której nie potrzebuję, czyli ten rozkładany, ale jeżeli tak, no cholera jasna, ma świetny ekran, za długi trochę, za długi trochę, ale go się tak dobrze trzyma, tak dobrze leży w ręce przez ten ekran. No szczerze, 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 cholernie mi się dobrze z niego korzystało, ale tak, tak z niego korzystałem cały czas, tak, tak, no świetnie, byłem po prostu zakochany. Tylko mi przeszkadzało to, mnie irytowało to, to było mi cholernie niepotrzebne. Tak, beautiful, tak, jakieś kilka tysięcy za dużo, bo on kosztuje sporo. Szczególnie jakbyście chcieli większe wersje pamięciowe. Co sądzicie? dwadzieścia jeden na dziewięć? Fajne? Mi to nie przeszkadza, nawet mnie trochę jara ta, y, te proporcje teraz. Więc przepraszam, panie Sony, że też trochę mówiłem, że po co w to idziecie, idźcie w normalne jak wszyscy, a nie... No ale co zrobić? Dajcie znać. Pozdro.